Czy warto ufać oskarżeniom Onetu wobec Karola Nawrockiego w sprawie sutenerstwa? Wszyscy ci, którzy śledzą obecnie politykę, doskonale wiedzą, o co chodzi, a tym, którzy nie wiedzą, pozwolę sobie przypomnieć. Onet wydał artykuł, w którym wskazał, że Karol Nawrocki miał organizować prostytutki dla klientów w hotelu Grand Hotel. W tym momencie kampanii prezydenckiej warto więc sobie zadać pytanie, kto napisał ten artykuł? Autorami tego tekstu są dziennikarze Onetu Andrzej Stankiewicz oraz Jacek Harłukowicz. Andrzej Stankiewicz jest uznanym dziennikarzem, co potwierdzają liczne wyróżnienia w świecie dziennikarskim. To on ujawnił kulisy dymisji wiceszefa M S Z Piotra Wawrzyka i procederu wydawania wiz obywatelom krajów azjatyckich. Współautorem tekstu jest Jacek Harłukowicz, który jest również dobrze znany środowisku dziennikarskiemu, co potwierdzają liczne wyróżnienia, w tym nagroda imienia Dariusza Fikusa za ujawnienie kulis afery w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Jak widać, panowie mają bogate doświadczenie, a ich rzetelność chce sprawdzić sam Karol Nawrocki, składając prywatny akt oskarżenia w trybie karnym. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji.